Instalacja rekuperacji jest dość problematyczna, no bo chcąc nie chcąc przy domku jednorodzinnym około stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu metrów, gdzie najczęściej takie mamy, to już jest rekuperator o e, przepływie powietrza czterystu metrów sześciennych na godzinę. To już wtedy tam musimy zastosować średnicę dwieście, co najmniej F I dwieście pięćdziesiąt, e, które jeszcze przy zastosowaniu izolacji około dwóch do trzech centymetrów, e, to już tak naprawdę mamy dwa kanały e, orurowania łącznej długości, która może zająć około siedemdziesięciu centymetrów, tak? Więc to jest dość, dość duża przestrzeń, którą już na etapie tak naprawdę planowania musimy ująć, a czasami mm, inwestorzy też, myślę, że jak dopiero fizycznie widzą, ile to miejsca może zająć, to dopiero wtedy zwracają się do nas.
Mhm. Duża przestrzeń.
To jest bardzo częste właśnie, że dzwonią do nas w dniu nawet realizacji i mówią, że ale przecież ja się nie zgadzałem, nie zgadzałam na to, żeby te rury takie duże szły w tym pomieszczeniu.